Real life can be boring as shit.
Cześć, witajcie w dziesiątym, a zarazem ostatnim odcinku z pięciu ciekawostek easter eggów z Far Cry sześć.
Danny.
Zapraszam. U handlarza na czarnym rynku możemy kupić figurkę nawiązującą do króliczków Raving Rabbids. Dodam również, że obok jest do kupienia figurka Boomera z Far Cry pięć, ale akurat głównie to o króliczkach ten easter egg.
Danny.
Ignore that scratch. Wasn't me.
Gracias.
Hola.
Na dwóch górach, położonych blisko siebie, możemy natrafić na trzy dość duże gniazda. Najprędzej jakichś wielkich drapieżników. Broń Discos Locos ma fajną funkcję, którą jest grająca muzyczka podczas celowania. W tym miejscu możemy natrafić na malowidła namalowane w wzgórzu. Ostatnią ciekawostką będzie misja Kryształowa Czaszka, która nawiązuje swym wyglądem do filmów Indiana Jones.
Perfect.
I z tą misją Was pozostawiam. Do usłyszenia w następnych filmach. Siemaneczko.
Now this is what I call a treasure cave.
Cześć.